Witamy w trzecim już wydaniu Dzień Dobry T D I, najmniej popularnego miesięcznika motoryzacyjnego w tym kraju. Od ostatniego wydania dorobiliśmy się na tym stole laptopa i teraz już nie muszę się schylać po tekst, który miałem między nogami, więc nie będzie mnie bolała szyja. Niestety zrobiło się przez to tutaj trochę mało miejsca, więc muszę rękę trzymać jakoś tak. Hmm. Nie, oprócz tego nie mam na sobie koszuli, bo się zrobiło jakoś dziwnie gorąco na tym naszym poddaszu i bym po prostu nie wytrzymał, musicie mi to wybaczyć. Niemniej jednak przejdźmy już do wiadomości i zacznijmy od czegoś pozytywnego. Macie mały samochód segmentu B i myślicie nad wymianą go na nowszy model? No to najwyższy czas bardzo się pośpieszyć. Według szefa grupy Renault, Luca de Meo, w momencie wejścia na rynek normy emisji spalin Euro siedem ceny małych miejskich aut mogą skoczyć nawet dwukrotnie. Co oznacza, że za takie Renault Clio zapłacimy sto tysięcy złotych, za Peugeota dwieście osiem jakieś sto dwadzieścia tysięcy i tyle samo za Toyotę Yaris. Przyszłość motoryzacji rysuje się naprawdę świetnie. Pierwszy w pełni elektryczny Bentley będzie Volkswagenem. Marka pracuje aktualnie nad elektryfikacją całej swojej oferty, jednak gdzieś tam w tle myślą już o całkowicie elektrycznym samochodzie. Ten z racji tego, że Bentley należy do Volkswagena, powstanie na płycie podłogowej przygotowanej właśnie przez koncern Waga. Tym samym możemy spodziewać się, że auto dzielić będzie wiele wspólnych elementów z Audi czy Porsche. W końcu nawet sam szef Bentleya zapowiedział ścisłą współpracę z tymi markami. Tak więc koniec z indywidualnością, czas się ujednolicić. Fiat zaprezentował nowego crossovera i rozpoczął konkurs na jego nazwę. Każdy chętny może wejść na stronę producenta i zagłosować, jak auto będzie się nazywało. Mamy nadzieję, że na podobny pomysł wpadnie polska Izera i będziemy mogli wybrać nazwę dla pierwszego polskiego samochodu od lat. Do wyboru będzie prawdopodobnie między innymi Izera Paweł drugi oraz narodowy polski samochód Prawo Izera i Sprawiedliwość. Kto z nas nie chciałby mieć Bugatti? Mało kogo stać na samochód od tej marki, jednak firma zrobiła teraz coś, na co znowu nie będzie stać dużej ilości osób i tym razem nie jest to jednak samochód. Rok temu Bugatti zaprezentowało zegarek za ponad milion złotych, tym razem marka, żeby uniknąć pracy nad kolejnym samochodem, stworzyła stół do bilarda. Nie jest to oczywiście byle jaki stół, bo wykonany taki z włókna węglowego, a przy okazji jest zaprojektowany tak, aby mógł być montowany na jachtach. W jego nogach znajdą się specjalne czujniki, które są w stanie w pięć milisekund regulować stół tak, żeby bile pozostawały w miejscu. Jak już posłuchaliście o fajnych bajerach, czas wrócić do polskiej rzeczywistości. Pomimo tego, że cyberpunk okazał się być dużym niewypałem, moda na cyberrzeczy dalej jest bardzo silna. Brembo zaprezentowało właśnie zaciski hamulcowe ozdobione L E D ami, których kolor zmieniać możemy za pomocą aplikacji w telefonie. Poza tym mają one jedną fajną właściwość, możemy ustawić je jako dodatkowe światło hamowania. W momencie zacisku hamulce zmieniać będą kolor na czerwony, aby sygnalizować, że auto hamuje. Po ruszeniu wrócą do normalnego koloru.
Future's now, old man.
Porsche Cayenne przejdzie niebawem facelifting. Samochód sfotografowany został przez szpiegów motoryzacyjnych w terenie. Z przodu samochodu umieszczony został nowy, jak to określone zostało w artykule Motor One, chunky zderzak. Cayenne prototype was couched with a chunkier front fascia. Czy jakoś tak, nie wiem, nie umiem czytać. Chodzi oczywiście głównie o to, że przód prototypu ma bardziej rozbudowany chunky zderzak ze znacznie większymi chunky wlotami powietrza. Oczywiście to tylko testowy samochód i nie wejdzie w takiej wersji do produkcji, a auto zobaczymy na rynku za jakiś rok. Po pierwszej części wiadomości zapraszamy Was na reportaż o człowieku, który nie kupił w życiu innego samochodu niż Opel Astra G.
Jak to jest kupić pod rząd trzy Astry G? Hm. Zabawnie, ale wszystko zaczęło się od Hondy Civic. Kiedy miałem osiemnaście lat, zdawałem wtedy egzamin na prawo jazdy, e, i zbiegało się to mniej więcej z premierą gry Need for Speed dwa tysiące piętnaście. No i ja szczęśliwy grałem sobie właśnie w tego Need for Speeda, gdzie jednym z aut startowych była Honda Civic Type R. No i wtedy sobie pomyślałem, kurna, w sumie fajna ta Honda, ja bym sobie taką chciał. No ale że oczywiście osiemnastolatka nie stać na Type R-a, a na pewno nie na tego pierwszego, to stwierdziłem, że kupię sobie zwykłą Hondę Civic szóstej generacji, no przecież wygląda tak samo, to, to musi być to, co nie? No i byłem chyba w trzech miejscach, na pewno byłem w Krakowie, w jakimś mieście obok i w trzecim miejscu, gdzie nie pamiętam już dokładnie nawet. E, I każda z tych Hond Civic, które obejrzałem, mm, była po prostu w bardzo złym stanie. E, żadna z nich po prostu nie, no nie, nie byłem w stanie jej kupić. No, za, za dużo roboty byłoby z nią, a poza tym nie miałem na to pieniędzy, e, żeby jeszcze inwestować, zwłaszcza w blachę. E, więc zmartwiony tam siedziałem już po którymś dniu szukania przed komputerem i przyglądałem inne Hondy Civic. E, już przyszedł tata do mnie i mówi: słuchaj synek, ty może weź sobie coś innego znajdź niż Hondę Civic. No i wtedy pomyślałem, że, e, obejrzę sobie film Kickstera, e, na temat dziesięciu najlepszych aut na pierwszą furę do dziesięciu tysięcy bodajże się to nazywało. E, i w tym filmie właśnie była przedstawiona Astra G. I pomyślałem sobie wtedy, że takie w sumie to nie za brzydkie, no taki Opel, ale, ale wygląda git. No i po-, pooglądałem tam coś na Otomoto. Mm, patrzę, jest jakaś w sumie to obok mnie praktycznie Astra, też srebrna jak ta była właśnie. No i pojechaliśmy tak z miejsca sobie z tatą wtedy. Obejrzałem, w sumie w ładnym stanie, dobre pieniądze, dałem za nią, e, bodajże pięć osiemset i kupiłem właśnie takiego Opla. E, Astra sprawowała się w sumie bardzo dobrze przez całe trzy lata, kiedy ją miałem. Jak na pierwsze auto to naprawdę bardzo, bardzo długo była tyrana. E, przez ten czas zrobiłem dwa remonty silnika. E, co ciekawe, kupiłem ją niby z idiotoodpornym jeden sześć na pojedynczym wtrysku, który miał całe mocne siedemdziesiąt pięć koni, czternaście i pół do setki. E, ale wywaliło mi uszczelkę pod głowicą dwa razy. Wydaje mi się, że było to przez źle zamontowaną instalację gazową, bo tam właśnie w tej Astrze była instalacja pierwszej albo drugiej generacji, taka jeszcze na parowniku, gdzie nawet rurka, e, prowadząca powietrze do silnika nie mogła być skierowana w stronę jazdy, bo od razu gasło to auto przy zrzuceniu gdzieś na luz, nie? Ale ogólnie byłem zadowolony z niej. Była wolna, toporna, zaczęła rdzewieć w końcu, ale byłem zadowolony. Nawet nie za bardzo chciałem ją zmieniać. Ale pewnego dnia przyszedł do mnie tata i mówi: słuchaj, masz tu parę złotych, dołóż sobie i kup sobie coś w końcu lepszego. Bo właśnie w Astrze już zaczął rdzewieć bardzo, bardzo błotnik, podłoga też już nie wyglądała za dobrze, progi też się nadawały do roboty. Generalnie za dużo bym musiał w nią włożyć, żeby to się opłacało. No to wtedy sobie pomyślałem, hmm, może znowu Hondę Civic, ale siódemkę sobie kupię. No ale znowuż były troszeczkę za drogie, aż tyle wtedy nie miałem pieniędzy, żeby kupić sobie siódemkę. Szczerze myślałem też nawet nad Golfem czwórką, ale, ale gdzieś to serce Oplarza mimo wszystko ciągnęło do Opli. I wtedy w sumie przypadkiem chyba tata przeglądał gdzieś tam Otomoto albo O L X-a i, i znalazł taką niebieską Astrę G w jeden osiem, sto dwadzieścia pięć koni, rocznik dwa tysiące dwa, w benzynce, co ciekawe bez gazu. Więc pomyślałem sobie, nie jest daleko, pojedziemy obejrzeć. No i jak tylko ją zobaczyłem, to się po prostu w niej zakochałem. Była naprawdę w cudownym stanie i blacharka, i silnik, to wszystko naprawdę super pracowało. Cieszyłem się, że nie było w gazie, bo stwierdziłem, że założę sobie sam i to instalację czwartej generacji i to gdzieś w naprawdę jakimś dobrym serwisie, żeby to jeździło, tak. Eee, I naprawdę fajnie mi się nią jeździło. Właściwie to mam ją dotąd. Jakoś nie śpieszy mi się z jej sprze-, sprzedażą, co może się spotkać z dezaprobatą ludzi mieszkających ze mną, ale nie jestem chętny, żeby ją oddawać. Przyzwyczaiłem się do niej, bo to naprawdę fajne, zdrowe i, i wciąż bezawaryjne auto. Jestem naprawdę z niej zadowolony i mam ją już dwa lata. Gdyby nie to, że akurat okazyjnie tak naprawdę, albo może całkiem przypadkiem, znalazłem Astrę G O P C, to prawdopodobnie jeździłbym nią na co dzień dalej. A no właśnie, dlaczego kupiłem O P C? Hmm. Zawsze chciałem mieć mocniejsze auto. Z siedemdziesięciu pięciu koni przesiadłem się na sto dwadzieścia pięć, no to już po tygodniu czułem, że tutaj nie ma mocy. Więc stwierdziłem, że ha, jak lecieć to po całości, kupię sobie O P C. Ma sto sześćdziesiąt koni, silnik dwulitrowy, o sto osiemdziesiąt osiem niutonometrów, setka niby w osiem i dwie dziesiąte sekundy, prędkość maksymalna dwieście dwadzieścia na godzinę. Mam ją od dosłownie paru dni, ale wiem, że już kupię sobie czwartą Astrę za jakiś czas. I będzie to Astra G, ale tym razem w Bertone z silnikiem dwa zero turbo. Tak, tak, ten Z dwadzieścia L E D, czyli L E D po olej, bo się skończył. dwieście koni, myślę, w tym, w tej budzie to jest takie fajne optimum. Zobaczymy. No. Zobaczymy, co będzie. Na razie kupiłem O P C-tkę, na razie jestem zadowolony. Jeździ naprawdę ok.
Jest też naprawdę w fajnym stanie. Jest parę rzeczy do ogarnięcia, ale, ale to O P C-ka, wiadomo. <clears throat> warto, warto nad nią pracować. Jak kto wie, może po czwartej Astrze kupię sobie piątą i będzie to O P C dwa, która ma też Z dwadzieścia L E D i dwieście koni. No i ten piękny niebieski kolor. Życie Oplarza jest ciekawe, tylko co kiedy skończą mi się Astry? Z racji, że robiliśmy już test Opla Astry, nie ma sensu, żebyśmy jeszcze raz robili to samo z O P C. No nie ukrywajmy, zwykła Astra od O P C-ki różni się głównie silnikiem i to na nim zależy nam najbardziej. W związku z tym zabierzemy O P C-kę na nasz tor i przeprowadzimy wyścig na sto trzydzieści cztery kroki, żeby wpisać Astrę w rejestr naszych najszybszych samochodów na torze.
osiem pięćdziesiąt. Jeszcze szybciej.
<laughs> Trzeci.
Trzeci. I do Audi masz zero przecinek zero cztery.
Szczerze mówiąc, jestem naprawdę zadowolony z O P C-ki, no bo w sumie to zrobiła praktycznie taki sam czas jak pięćdziesiąt koni mocniejsze Audi A pięć, więc naprawdę wow, wow dla tego małego Opelka. Świetne autko.
Lexus po tym, jak uwolnił się z kajdan Unii Europejskiej i wypuścił nowego I S A poza naszym rynkiem, złapał bardzo mocno wiatr w żagle. W tym momencie najmocniejsza wersja I S pięćset ma pod maską pięciolitrowy V osiem o mocy blisko czterystu osiemdziesięciu koni i trzystu dziewięćdziesięciu pięciu niutonometrów. W internecie pojawiły się jednak rysunki patentowe sugerujące, że Toyota pracuje nad takim samym silnikiem, tylko z podwójnym turbodoładowaniem. Tym samym w portfolio japońskiego koncernu niebawem pojawić może się jednostka o mocy powyżej sześciuset koni mechanicznych. Ten możliwie trafi pod maskę długo zapowiadanego Lexusa L C F, czy jeszcze bardziej hardkorowej wersji nowego I S-a. Ale nie przejmujcie się, Europejczycy również pracują nad równie ekscytującymi projektami. Citroën zaprezentował właśnie swój nowy projekt nazwany Mi Amo Cargo. Auto, chociaż to określenie górnolotne, ma dwa przecinek cztery metra długości i niecałe jeden przecinek metra szerokości. Oczywiście jest w pełni elektryczne, na pokładzie znajduje się silniczek o mocy całych ośmiu koni mechanicznych, a puszka waży bez baterii czterysta dwadzieścia pięć kilogramów. Pełna bateria starczać ma na przejechanie około siedemdziesięciu kilometrów. Tak więc, drodzy Europejczycy, prosimy nie patrzeć na Lexusa i zapraszamy do zakupów. Cena to jedynie sześć i pół tysiąca euro. W internecie pojawiło się nowe nagranie pokazujące, jak nagrywana była dziewiąta część popularnej serii o nielegalnych wyścigach.
Alfa Romeo Giulietta umarła. Co prawda jej pogrzeb zapowiadany było już od dłuższego czasu, jednak teraz firma ostatecznie to potwierdziła. Samochód usunięty zostanie niebawem z linii montażowych i salonów. Za rok jego miejsce w ofercie włoskiej marki zastąpić ma crossover Tonale. Uczcijmy pamięć tego samochodu pięcioma minutami smutnej muzyczki. Moda na samochody z odzysku cały czas się napędza. W zeszłym miesiącu mówiliśmy o B M W i X, które produkowane jest ze śmieci. Teraz Land Rover wprowadził do swojej oferty części, które są zardzewiałe. Ze zdjęć wynika, że są to między innymi kratki czy elementy maski nowego Defendera. Niestety nie jest to aż tak bardzo ekologiczne, jak chciałaby tego Unia Europejska i te ziemie nieznalezione zostały na złomie. Jest to specjalnie przygotowana mieszanka farby, która sprawia taki efekt. Po co jednak przepłacać, jak można mieć coś takiego, kupując Astrę G i to w pakiecie? Miesiąc temu informowaliśmy, że w Mercedesie ktoś pomylił się w obliczeniach i pod maskę nowej S-klasy trafi silnik V dwanaście. Plotki okazały się być prawdziwe i niemiecka marka rzeczywiście planuje taki zamach na ekologię. Mercedes Maybach S sześćset osiemdziesiąt będzie napędzany sześciolitrowym V dwanaście o mocy ponad sześciuset koni i tysiąca niutonometrów. Pozwalać ma to na przyspieszanie autem ważącym prawie dwie przecinek cztery tony do stu kilometrów na godzinę w cztery i pół sekundy. Zaraz po wyjechaniu z linii montażowych centrala Mercedesa prawdopodobnie zostanie zbombardowana z rozkazu Unii Europejskiej. Jedną z cech przy wyborze samochodu, na którą najbardziej zwracamy uwagę, jest pojemność bagażnika. Niestety auta segmentu A, B czy C nie zawsze oferują ogromne przestrzenie bagażowe i nie są jakoś specjalnie praktyczne. Nie ma jednak rzeczy niemożliwych i jak się okazuje, za pomocą Forda Focusa przewieźć można nawet drugie auto na pokładzie. W Słowacji policja zatrzymała kierowcę Focusa, który na dachu swojego samochodu przewoził skorupę Peugeota dwieście sześć. Auto profesjonalnie zabezpieczone było jednak pasami. Czy jak graliście w kultowego Need for Speeda Most Wanted jakieś dziesięć lat temu, to robiliście takie auta, że wyglądały, jakby zaprojektowane zostały przez kosmitów? Jeżeli tak, to Mansory przygotowało kolejny samochód specjalnie dla Was. Tym razem na warsztat tunera trafił Bentley Bentayga po faceliftingu, no i wygląda dosyć egzotycznie. Ogromne wloty powietrza w przednim zderzaku, maska z wcięciami, progi sklejone z trzech innych, przeloty powietrza przy kołach, dwa spoilery, dyfuzor, cztery końcówki układu wydechowego, no i wszędzie oczywiście logo Mansory. No polecieli bardzo grubo. Opel pod zarządem Peugeota bardzo prężnie się rozwija. Marka otrzymała zadanie podbić kolejny rynek. Wybór padł na segment amerykańskich muscle carów. Na start, aby pokazać konkurencji, do czego są zdolni, Opel zaprezentował całkowicie elektrycznego muscle cara nawiązującego do modelu Manta z lat siedemdziesiątych, który połączony został z klimatem cyberpunka. Teraz zapraszam na krótką prognozę pogody na nadchodzący miesiąc.
Guten Morgen, meine Freunde! Dzisiaj wyruszymy w podróż do potężnych Niemiec. Czym zaskoczy nas Nasz zachodni sąsiad? Zobaczymy. Hans, get the Landkarte. Na sam początek udajmy się do Berlina. Tu na nas czeka tradycyjna niemiecka przekąska, jaką jest doner kebab. Nie będziemy mieli gdzie usiąść, gdyż ktoś zniszczył murek, ale za to czeka nas dosyć ładna pogoda, gdyż mamy dwadzieścia siedem stopni oraz częściowe zachmurzenie. Tak, chociaż to mają takie samo jak u nas. Wsiadamy w naszego Golfa i ruszamy podróż dalej. Tym razem będziemy pędzili autostradą na złamanie karku aż do Hanowera. <clears throat> Witamy w Hanowerze. Tutaj mogą nas zastać przelotne burze oraz dwadzieścia cztery stopnie. Także schowajmy się w tutejszym barze i spróbujmy tradycyjnego, tradycyjnego, tradycyjnego tutaj lokalnego niemieckiego piwa Einfach Bier. Oczywiście wypijemy sobie i lecimy w podróż dalej, aczkolwiek kolega przejmuje tutaj kółko, gdyż nie prowadzimy po wojaku. Przystanek Brema. Tutaj czeka nas dwadzieścia pięć stopni, trochę chmurek i przepiękny piętnastowieczny ratusz z renesansową fasadą. Możemy nim nacieszyć swoje oczy, jedząc currywursta. A jak już sobie zjemy, ruszmy w podróż dalej. Na sam koniec podróży zostaje nam hamburger, znaczy Hamburg. Tutaj sytuacja jest taka sama jak w Bremie, piękna pogoda, no krótko mówiąc jest zajebiście. Także pozostaje nam podróż. O powrót nie musimy się martwić, gdyż mamy tutaj lotnisko, cztery węzły kolejowe, dworzec autobusowy, wszystko mają, wszystko, nawet łodzie. Także, kochani, kończymy tutaj naszą prognozę pogody i wracajmy do naszego pięknego kraju, gdzie mamy dziurawe drogi oraz zbyt drogie autostrady. Do widzenia.
Miesiąc temu mówiliśmy, że B M W pracuje nad największym samochodem, który niebawem trafi do oferty, a więc B M W X osiem. Szpiegom motoryzacyjnym udało się przyłapać samochód na zakamuflowanych testach, tym razem na torze. Auto docelowo zajmować ma trzy miejsca parkingowe i zmieścić w bagażniku B M W i trzy na zapas. Tak więc będzie doskonałym autem dla trzydziestoletnich Karyn, które prawo jazdy kupiły na ukraińskim targu. W ofercie znajdzie się również wersja M z cztery przecinek cztery litrowym V osiem pod maską współpracującym w układzie hybrydowym, którego łączna moc wynosić ma ponad siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Marzenie wszystkich petrolheadów dostępne będzie niebawem do kupienia. Toyota Supra z pierwszej części Szybkich i Wściekłych wystawiona została na aukcję Barretta Jacksona, która będzie miała miejsce od siedemnastego do dziewiętnastego czerwca. Niestety powiedzieć można, że marzenie jest całkowicie pełne, no bo samochód ma bazowy silnik i automatyczną skrzynię biegów, chociaż na tym zdjęciu to tak niekoniecznie to wygląda. Jeżeli jesteście zainteresowani, to poprzednia taka Supra sprzedana została sześć lat temu za równowartość trzy i pół nowej Supry z trzylitrowym silnikiem. B M W dalej broni dużych nerek na nowej serii trzy i cztery, część dwudziesta pierwsza, rozdział trzydziesty siódmy. Wcześniej szef designu marki mówił: w dobrym designie nie chodzi o to, że auto jest brzydkie czy ładne. Dalej powiedział, że seria cztery to bardzo elegancki samochód z dobrymi proporcjami. Dalej dowiedzieliśmy się, że nie powinniśmy tylko patrzeć na ogromne nerki, a na samochód jako całokształt, jak na trzydaniowe menu w restauracji.
Teraz Domagoj Dukec stwierdził, że każda osoba, której nie podoba się design, musi zobaczyć auto na żywo i wtedy zmieni zdanie. To trochę taka wrzuta na biedaków w serii nie wiedziałeś nowej B M-ki biedaku, to się nie wypowiadaj. Sony w styczniu tego roku zapowiedziało, że nie zamierza wypuścić na rynek własnego samochodu, dlatego na wszelki wypadek testują go po raz kolejny. Sony Vision S, który jest trochę kopią Tesli S, a trochę kopią Tesli Model trzy, zaprezentowane zostało już dłuższy czas temu i co jakiś czas Sony sprawdza go w nowych warunkach. Niby to tak nie chcą go wypuszczać, ale sprawdzają, testują. Oficjalnie opracowują własną technologię do autonomicznego poruszania się czwartego poziomu, ale tak naprawdę kto ich tam wie. Na sam koniec pokażemy Wam kolejny samochód, którego nie będzie można kupić w Europie. Szpiedzy motoryzacyjni przyłapali Nissana czterysta Z na zakamuflowanych testach. Tym razem oklejony został tak, aby wtopić się w tłum w sklepie spożywczym. Premiera samochodu będzie miała miejsce pod koniec bieżącego roku.